Dzień dobry. Przed kolokwium zaliczeniowym w środę chciałabym skomentować Państwa odpowiedzi na internetową część zaliczenia. Ogólnie mogę powiedzieć, że no, prawie wszystkie odpowiedzi są akceptowalne, natomiast widać wyraźnie, że różnią się Państwo łatwością formułowania zwięzłych, ale treściwych odpowiedzi. Jak Państwo mogą się domyślać, nie ma jednego wzorca odpowiedzi prawidłowej. To jest tak jak w rozmowie kwalifikacyjnej o pracę. Są zadawane pytania, a Państwa zadaniem jest przekonanie zadającego pytanie o tym, że są Państwo kompetentni. To znaczy, że rozumieją Państwo to, co mówią, nie są Państwo nadmiarowi, czyli nie mówią Państwo za dużo, ale jednocześnie mówią Państwo wszystko, co powinno zostać powiedziane. Naturalnie odwołują się Państwo do pewnej wspólnej wiedzy. Czyli jeżeli chcą Państwo powiedzieć o badaniach, to też nie trzeba wszystkich szczegółów tutaj opisywać. Ważnym problemem, który miał pokazywać kompetencje psychologiczne, było zwrócenie uwagi, że celem państwa jest przekonanie kogoś, kto ma błędny pogląd na daną kwestię. To jest naprawdę trudne zadanie, bo jak Państwo wiedzą, w tej chwili coraz częściej żyjemy w bańkach informacyjnych, czyli wybieramy sobie treści, z którymi się zgadzamy, a resztę po prostu odrzucamy. Ludzie bardzo niechętnie słuchają argumentów przeciwko ich poglądom. No i jedna z prac, ja nie przeczytałam jeszcze wszystkich, ale zwróciła moją uwagę, ponieważ no, miała formę dialogu, zwracania się do osoby, którą chcieliśmy przekonać. Ja przejdę w tej chwili przez te pytania. Wynotowałam sobie niektóre z Państwa wypowiedzi i dlatego będę je teraz komentować.
Tutaj w tym pierwszym badaniu Julia twierdzi, że wyniki badania korelacyjnego przeprowadzonego na kilkuset osobach są bardziej wiarygodne niż wyniki badania eksperymentalnego przeprowadzonego na kilkudziesięciu osobach. Jest to bardzo powszechnie podzielany pogląd. Ludzie są zawsze pod wrażeniem liczby osób, a nie zwracają uwagi na problemy związane z badaniami korelacyjnymi, które, tak jak tutaj Państwo piszą, nie pozwalają na wnioskowanie przyczynowe. Lubiłam, jeżeli ktoś pisał o korelacjach pozornych. Nie za bardzo rozumiem używanie słowa, że co daje nam precyzję naukową. Jeżeli coś jest naukowe, to jest naukowe. Metody wnioskowania z badań korelacyjnych też są naukowe, tak samo jak i eksperymentalne, więc ten termin precyzja naukowa nie jest dla mnie dobrze użyty. Tutaj zarzut, który się pojawia, niepewność, rozumiem, co do rzetelności i trafności metod kwestionariuszowych. Chcę zwrócić Państwa uwagę, że zmienna zależna w badaniach eksperymentalnych też może być mierzona za pomocą metod kwestionariuszowych. I wtedy problem rzetelności, trafności też, powiedziałabym, dotyczy zarówno badań eksperymentalnych, jak i badań kwestionariuszowych, bo to jest problem słabego pomiaru. My możemy w badaniach eksperymentalnych badać wpływ stresu na poziom lęku mierzonego kwestionariuszowego, lęku jako cecha, jako stan, przepraszam. Argument czwarty jest złym argumentem, dlatego że silny wpływ potrzeby aprobaty społecznej podczas badania korelacyjnego może powodować zakłamane odpowiedzi. Nie ma żadnego powodu, żeby myśleć, że wpływ potrzeby aprobaty społecznej nie działa podczas badań eksperymentalnych. Może działać jeszcze bardziej, ponieważ możemy chcieć zrobić bardzo dobre wrażenie na eksperymentatorze. Tutaj zdanie eliminacja wpływu trzeciej zmiennej na obie zmienne nie przyniesie rzetelnego wyniku jest źle zdaniem sformułowanym. To nie jest prawidłowo. Rozumiem, że zwracano uwagę, że wiele stwierdzanych korelacji mogą być korelacjami pozornymi i nigdy nie możemy być pewni, że nie istnieje jakaś trzecia zmienna, która wyjaśnia nam tę współzmienność. No dobrze byłoby tutaj użyć słowa trafność wewnętrzna, bo badania korelacyjne mają z definicji niską trafność wewnętrzną. Losowość Przydzielania, i tutaj należałoby napisać do grup eksperymentalnych, to jest tak zwana randomizacja drugiego stopnia, czyli podział na zbiorowe klony. Tutaj to, co jest wyboldowane, wydaje się być no, jedną z lepszych prób odpowiedzi na to pytanie. Naukowiec manipuluje zmiennymi niezależnymi, eliminując elementy mogące mieć wpływ na wynik badania. Kanon jedynej różnicy daje bardziej wiarygodny wynik niż badania korelacyjne. Ktoś napisał, w badaniu korelacyjnym osoby mogą się różnić między sobą. No, to zdanie wyrwane z kontekstu jest absurdalne, no bo co w badaniu eksperymentalnym osoby nie różnią się między sobą. Być może, że ktoś odwoływał się do porównywania wyników dwóch osób, ale to nie bardzo wiem. To na pewno nie jest istotna różnica między tymi typami badań. No tu jeszcze przykład też dobrej odpowiedzi. Kuba myli się, ponieważ w przypadku badań eksperymentalnych można badać relacje przyczynowo-skutkowe. W badaniach eksperymentalnych badacz tworzy zbiorowe klony oraz upewnia się, że grupy osób, które są przydzielone do określonej sytuacji, są identyczne, z wyjątkiem jednego zdefiniowanego przez zmienną niezależną warunku. No, warto byłoby, żeby Państwo pamiętali, że to, że grupy są identyczne, to znaczy, że średnie innych zmiennych nie różnią się istotnie statystycznie, czyli tworzenie zbiorowych klonów to jest taki wyrównywacz wszystkich zmiennych, które nie są dla nas interesujące, nie znajdują się w naszym modelu przyczynowym. Także to umiejętność podważania wiary w wielkie wyniki wielkich badań korelacyjnych uważam za bardzo ważną i dlatego jest ważne, żeby umieli Państwo odpowiedzieć na to pytanie.